Out in love and don't be a stranger.
Elo, ja jestem PrzemiXs, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy sezon piąty na Jailbreaku. Oczywiście na starcie chciałem powiedzieć, że dalej ponad siedemdziesiąt osiem procent osób, które mnie ogląda, mnie nie subuje, więc jeżeli tego nie robisz, to możesz zostawić tego suba. Dobra, a my już przechodzimy do odcinka. A więc tak, Asimo jakiś czas temu ogłosił, że zaczyna się nowy sezon piąty na Jailbreaku. Sezon ten będzie oparty o memach, więc wszystkie koncepty właśnie są związane z memami. No i większość osób chciała, żeby w sezonie piątym właśnie za dziesiąty poziom był Dababy Car. No i Asimo właśnie tutaj napisał, że może sezonowo zostanie dodany Dababy Car. Sezon piąty. Niech zaczną się memy. No i ogólnie dostaliśmy wiele takich fajnych konceptów, jak na przykład Uno Reverse Cat jako skin do auta, Coffin Bed jako jakby to łóżko do apartamentu. Kolejny skin jest to Doritos skin właśnie na auto, który prezentowałby się właśnie w taki sposób. No i właśnie takie felgi Nyan Cat, taki dziwny pociąg. Kolejny pomysł z Nyan Cat, tym razem jest to skin do auta. Kolejny Nyan Cat, tym razem jest to taki inny skin. Kolejne rimsy, taki, taki znaczek ok. Kolejne rimsy, tym razem są to Check It Rims, które wyglądają właśnie w taki sposób. No i nie mogło tutaj zabraknąć Ricka Astleya. Jest to właśnie taki obraz na apartamenty. No i jest jeszcze wiele, wiele, ale to innych bardzo dobrze zrobionych koncepcji. Dobra, a już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli byście się jeszcze zastanawiali, kiedy będzie nowy sezon, no to nowy sezon najprawdopodobniej będzie jakoś w sierpniu, w pierwszą sobotę sierpnia. No więc, elo.